Wejście w nieznane. Siódmego czerwca dwa tysiące czternastego trzech speleologów, wśród nich doświadczony fizyk, badacz i grotołaz Johann Westhauser, schodzi do wnętrza jaskini Riesending-Schachthöhle, najgłębszej i najdłuższej niemieckiej groty, odkrytej zaledwie kilkanaście lat wcześniej. Jeśli chcesz więcej historii pełnych emocji, odwagi i niezwykłych bohaterów, zasubskrybuj kanał. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć kolejne filmy o podobnej tematyce. Początek wyprawy obiecujący. Każdy metr głębiej to błękit skalnego światła, lodowate powietrze i cisza absolutna. Jaskinia o długości dwadzieścia sześć i siedem dziesiątych kilometra i głębokości tysiąc sto czterdzieści dziewięć metrów przeraża swoim rozszerzającym się cieniem i ciasnymi ciasnotami. Kataklizm około pierwszej trzydzieści w nocy ósmego czerwca, po ponad tysiącu metrach zejścia, nagle spada olbrzymi blok skalny. Uderza w głowę Westhausera. Mimo kasku dochodzi do rozległego urazu czaszkowo-mózgowego i złamania kości jarzmowej. Jego świat ciemnieje. Przyjaciele widzą w nim walczące iskrzenie życia albo śmierć. Jeden z kompanów natychmiast zostaje przy rannym. Drugi, z adrenaliną szaleńca, rozpoczyna dwunastogodzinną wspinaczkę, aby przejść sześć kilometrów przez pionowe szyby i ciasne komory, w nadziei, że da się usłyszeć jego krzyk na powierzchni. To piekielny dystans w naturalnym cacuszkowaniu. Ciągle w dół. Mobilizacja międzynarodowa. Gdy ratownik udaje się na powierzchnię, wkracza światowa machina ratunkowa. W ciągu kilkudziesięciu godzin do góry ściągają setki ludzi, górskich ratowników, lekarzy, inżynierów, psychologów. Ostatecznie akcja obejmuje ponad siedemset osób z pięciu krajów, w tym dwieście ratowników pod ziemią. Austriacy, Niemcy, Włosi, Szwajcarzy, Chorwaci, elitę jaskiniowcy i speleolodzy. Komunikacja z rannym odbywa się przez system Cave-Link, kable i radia, przesyłające słowa nadziei między powierzchnią a czołową ofiarą w głąb jaskini. Pierwsza pomoc tysiąc metrów pod ziemią. jedenastego czerwca, po trzech dniach, dociera lekarz Martin Goksu, stwierdzając, Westhauser żyć może, ale nie będzie w stanie poruszać się samodzielnie. Diagnoza. Uraz czaszkowo-mózgowy. Trzeba przygotować tragarza, stretcher i zabezpieczyć każdy odcinek jaskini. Założyć liny, wsporniki, stopnie. Mimo ekstremalnych warunków cały czas utrzymują jego stan. Podają leki, wodę, gazują powietrze tam, gdzie tlen się kończy. Ratownicy, najczęściej zmieniający się co kilka godzin, niosą ciężary po dwadzieścia kilogramów za sobą, walcząc ze strachem i brakiem światła. W cieniu śmierci i nadziei tunele Riesending to skarbnica wody, gdzieniegdzie spadają małe wodospady, woda zbiera się w kałużach, podmywa skały.
Coś niewidzialnego trzepocze tuż obok. Woda może zalać drogi ratunkowe. Skały rosną jak potworny labirynt. Wilgoć i chłód powodują hipotermię. Przepychanie się przez betonowe szczeliny grozi zawaleniem. Czas płynie w mroku. Co pięć metrów ratownicy się wymieniają. W środku pozioma tragarza. Trzy osoby podtrzymują ją jak sarkofag nad otchłanią. W pewnych momentach to człowiek opiera się na ciele człowieka, a potem znowu idzie dalej. Wielka ewakuacja trzynastego czerwca. Zaczynają proces opuszczania Westhausera z głębokiego dna. Szyby dwustumetrowe są przechodzone przez jedną linę ratowniczą, gdzie ludzie stają się żywym przeciwwagą do przenoszenia rannego. W niektórych miejscach tragarz stretcher hamowany jest ręcznie, w innych opuszczany wolno przez system linowy, dwie osoby z nad tysiąc metrów wraz z tischliftem. Po jedenastu dniach, dziesięciu godzinach i czternastu minutach, wreszcie jedenaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery minuty od upadku. Giovanni wychodzi na powierzchnię. Dokładnie jedenasta czterdzieści cztery, dziewiętnastego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Jego zniszczone ciało, wychudzone oczy, ale żywe. Koszty i oczyszczenie. Całe przedsięwzięcie kosztuje niemal dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy euro, finansowane przez Bawarię i część samego Westhausera. Sprzęt po operacji zostaje, ponad to na śmieci, plastik, bateryjne wzmocnienia, jedzenie i sprzęt medyczny. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku, sześć lat później, grupa ochotników wydobywa to wszystko na powierzchnię, przywracając jaskini jej naturalny stan. Ciekawostki, które dodają gęsiej skórki, nazwa Riesending pochodzi od zaskoczonego odkrywcy. Das ist ja ein Riesending. To jest naprawdę olbrzymia rzecz. W dogłębnej jaskini funkcjonował system Cave-Link, komunikacja tekstowa w ekstremalnych warunkach, używana już od dwa tysiące dziesiątego roku, wcześniej tylko do badań, teraz ratunkowa. Pod ziemią pracowało do sześćdziesięciu ratowników jednocześnie, przy dziewięćdziesięciu procentach zasobów sprzętu Bergwacht Bawaria. Pod ziemią powstało kilka prowizorycznych biwaków, deskowe półki, które służyły jako łóżka i stanowiska medyczne w miejscach, gdzie byli odkrywcy. Westhauser miewał tam pierwsze lepkie myśli powrotu. Akcja trwała jedenaście dni i dziesięć godzin. Oznaczało to utrzymującą się presję, że nic nie może się zepsuć. Karabinki, liny, latarki. W środku mieli tylko suchą skałę i przestrzeń między życiem a śmiercią. Esej w napięciu.
Wyobraź sobie, że z każdym centymetrem wejścia w głąb jaskini słychać tylko własny oddech. Jesteś mokry, zmarznięty. Masz na sobie tylko kilka warstw odzieży. Tempo serca skoczyło po urazie kolegi sprzed kilku godzin. Wiesz, że bez interwencji umrze. Ale by wejść do środka, trzeba przejść przez wąskie, pełne kapiącej wody kanały skalne. Nie ma światełka tunelem do wyjścia. Potem jedenaście dni ciągłego przemyślania, rozbujać go wolno, uspokoić go, zabezpieczyć każdą skałę, schłodzić wodę. To nie była misja ratunkowa. To była żywa operacja łańcucha ludzkich ramion i rozumu. To była największa jaskiniowa akcja ratunkowa w historii Europy. siedmiuset bohaterów, dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy euro, jedenaście dni. I człowiek, ranny, słaby, przez cztery dni nie mówił. W końcu na powierzchni. Ta historia to triumf ludzkiej odwagi, solidarności i wytrwałości. Mrok nie wygrał, ciała ludzi i ich umysły połączyły się w odwrocie piekła ziemi, by ocalić jednego człowieka.